Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Nie wiem, czy tak macie, że czasami nad Waszymi głowami wisi jakaś klątwa. Ja czasami tak mam. Obecnie moją klątwą jest <laughs> radioodbiornik Elizabeth Stereo. Słuchajcie, egzemplarz, który trapi wiele błędów projektowych, błędów konstrukcyjnych, ale oprócz tego niestety tak zwane oszczędności fabryczne. W dwóch zdaniach o tym, co przed chwilą powiedziałem. Błędy projektowe to są, czy błędy konstrukcyjne, to jest nieodpowiednie prowadzenie mas, objawiające się dziwnymi problemami w jednym z kanałów, tak jak mogliście zauważyć w poprzednich odcinkach, w jednym z głośników było delikatnie słychać ni to przydźwięk, ni to wzbudzenie, ni to zniekształcenie. Okazało się, że niestety zasilacz, umiejscowienie pewnych elementów, prowadzenie mas ma na to wpływ i nie za wiele z tym można zrobić. Kolejna, niestety nazwijmy to wada fabryczna, to jest coś, co odkryłem przy okazji prób strojenia toru FM, a mianowicie oszczędności na przewodach i stykach w isostatach. Generalnie, jeśli chodzi o tor FM, to przynajmniej w schemacie, który ja posiadam, idea przełączania napięcia warikopowego powinna wyglądać w następujący sposób. Mamy trzy szybkie, nazwijmy to, źródła wyboru ustawionych stacji. U1, czyli potencjometr, którym sobie wcześniej ustawiamy jakąś tam stację i załączamy go odpowiednim isostatem. U2 tak samo i U to jest przełączenie na stację, która jest wybrana za pomocą tak zwanej gałki strojenia, czyli za pomocą linki tak zwanej, która ciągnie nam wskaźnik na skali. Nie wchodząc w szczegóły, nie do końca to jest tak zrobione, jak powinno być, ponieważ wszystkie przewody są fabryczne, ponieważ pewne miejsca w isostatach nigdy nie były polutowane, zatem na 99,9% ktoś złożył jakiś wniosek racjonalizatorski i tak klepali ileś egzemplarzy. Nie chce mi się tego przerabiać, bo nie ma sensu. Skoro ten egzemplarz taki był, to taki pozostanie. Generalnie przy przełączaniu tych stacji, przy regulacji napięć, niestety delikatnie, w zależności od tego, którą mamy wybraną pozycję i w jakiej pozycji jest potencjometr, to niestety to napięcie warikapowe strojenia bardzo minimalnie się zmienia, ze względu na to, że tak naprawdę U1, U2 to są, nazwijmy to, pewnego rodzaju dzielniki. Ale nie o tym dzisiejszy odcinek. Podczas strojenia tego egzemplarza okazało się, iż wskaźnik strojenia jest w bardzo dziwnej pozycji. To znaczy jest lekko wychylony i podczas, nazwijmy to, prób strojenia pierwszych w ogóle się nie wychylał. Wskaźnik strojenia, czy dostrojenia, czy wskaźnik sygnału jest Wam znany. One są dosyć podobne. To jest waria. Tego typu wskaźniki były stosowane w Radmorach. I szybki pomiar rezystancji na uzwojeniu wykazał, iż jest tak zwana przerwa. Na temat wskaźników magnetoelektrycznych miałem zajęcia, uczyłem się o nich, jak jeszcze dinozaury chodziły po świecie, więc mogę troszkę tutaj Wam głupot naopowiadać, ale zasadniczo mamy z dwóch stron naszego, powiedzmy, ustroju dwie sprężyny i za pomocą tych sprężyn dostarczane jest napięcie na nasz wskaźnik. Jak dobrze wiecie, niektóre wskaźniki działają na zasadzie zmiany wychylenia poprzez przepływający prąd, inne działają na innych zasadach. Nie będę tutaj się doktoryzował, bo jeszcze mogę zbyt dużą ilość błędnych informacji Wam opowiedzieć. W każdym razie sentencją tego materiału <laughs> jest próba naprawy uszkodzonego uzwojenia, a raczej sprężyny, która poza tym, że ma za zadanie wrócić wskazówkę do pozycji, a raczej dwóch sprężyn, wrócić wskazówkę do pozycji powiedzmy zerowej, to również oczywiście działa troszkę jak amortyzator i działa i podaje sygnał na resztę naszego wskaźnika, a raczej na cewkę. Tak bardzo nieprecyzyjnie i może nie do końca zgodnie z prawdą ja to rozumiem. Zatem, co jest najważniejsze w tej naprawie? No to oczywiście znalezienie źródła problemu. Jak możecie zauważyć na Waszych ekranach, od prawie 6 minut macie pokazaną właśnie sprężyną i uszkodzenie jest tutaj. Tutaj powinniśmy mieć te elementy połączone ze sobą. One pierwotnie kiedyś były polutowane. Nie wiem, czy ta sprężyna powiedzmy wyskoczyła, czy pękła.
Tu na Waszych ekranach niestety obraz jest tak tragicznej jakości, że powiem Wam szczerze, iż możecie mieć wrażenie, że mikroskop, którym się posługuję, jest nędzny. Można by powiedzieć tak, że to, co Wy widzicie na Waszych ekranach, to jest zdezelowany mały Fiat, a to, co ja widzę przez okulary mikroskopu, to jest jakiś kurde Maybach. Różnica w jakości obrazu jest gigantyczna. Przy okazji niestety okazuje się, że kamera, która jest na tym mikroskopie zamontowana, którą kupiłem razem z mikroskopem, jest po prostu tragicznej i okrutnie złej jakości. A oprócz tego nie pokrywa jeszcze całego obszaru, nazwijmy to, widzenia tego, co ja widzę w okularze. Kiedyś będę musiał może zastanowić się albo nad zmianą kamery, albo przynajmniej nad tym, żeby jakiś pierścień pośredniczący na tym mikroskopie domówić inny, bo wy widzicie tak naprawdę optycznego zooma z tego, co ja widzę w okularach. Ja normalnie widzę dużo, dużo więcej i to, co widzicie, jest brudne na ekranach, jest zaśmiecone, zasmużone z, jak to się mówi, pikselami. Ogólnie porównując obraz z okularu, to jest to, co widzicie, jest dramat. Ale wróćmy do naszego problemu. Słuchajcie, problem jest widoczny na waszych ekranach. Zobaczcie, na czym polega problem. Problem polega na tym, że to tutaj, co widzicie, to jest końcówka igły. I tu nie za bardzo będzie podejście. Wybaczcie, ręce mi się trzęsą. To jest naprawdę bardzo, bardzo duże powiększenie. Ja będę próbował tą sprężynę z powrotem przylutować na miejsce. Czy mi się to uda? Nie wiem, ale nawet jeśli się nie uda, to taki materiał dla Was, żebyście mieli, powiedzmy, jakąś tam świadomość, ci, którzy nie widzieli takiego ustroju, jak to jest zbudowane i co ewentualnie może się uszkadzać. Samego procesu przylutowania nie będę Wam pokazywał, bo tak jak zauważyliście, ręce mi się trzęsą, będę musiał sobie tutaj coś pokombinować. Generalnie raz, że kwestia starości, dwa, kwestia zdenerwowania. Nie mogę się, jak to się mówi, otrząsnąć po pewnym zdarzeniu, ale jakby to nie jest tematem tego materiału. Zatem będę próbował to przylutować i taki nienawidzę tego słowa, protip dla Was wszystkich, żeby choć trochę się zmieniło coś na ekranach. Czasami zastanawiamy się, w jaki sposób zamocować jakiś element, który jest bardzo delikatny i bardzo wrażliwy, tak żeby można było wykonać na nim jakieś prace. Odpowiedzią na to jest plastelina.
Dlaczego akurat plastelina? Bo jest tania, łatwo dostępna, jest plastyczna i doskonale się do takich zastosowań nadaje. Słuchajcie, ten patent z plasteliną, chociaż może nie do końca tam, gdzie widziałem te patenty, to była plastelina. Mianowicie zegarmistrzowie, ale tacy naprawdę z wysokiej półki, używają różnych bardzo ciekawych gadżetów, przedmiotów, narzędzi. I między innymi u nich podpatrzyłem, że jak mają elementy właśnie takie, które ciężko jest jakoś tam złapać, a coś trzeba z nimi zrobić, no i nie wymaga, nazwijmy to, jakiejś dużej siły, nazwijmy to elementu, który trzyma element, nad którym pracują, to bardzo dobrze spełnia rolę plastelina. Jak to wygląda, już Wam pokazuję. Może trochę jasność zmienimy, żebyście cokolwiek widzieli. Nie wiem, czy światło takie będzie wystarczające, może trochę podświetlimy. Nie chce mi się już robić zooma, bo zaraz znowu mi się coś rozjedzie. W każdym razie, jak możecie zauważyć, może zrobię jednak zooma, tylko trzeba będzie trochę pokombinować. Nie będzie to proste. Ok, tak to wygląda. Igła ma taką grubość. Zobaczcie, to co tam w środku jest naprawdę jest mikro, mikro. Czy mi się uda coś z tym zrobić? Za chwilę się dowiecie. Tak jak wspomniałem, łapy mi się trzęsą okrutnie, zatem nie będę Was męczył patrzeniem na moje trzęsące się ręce. Za chwilę do Was wracam. No dobra, słuchajcie, zobaczcie. Udało się przylutować. Także chyba jest jakiś sukces. Sprawdzę jeszcze przy pomocy miernika. A kto umarł, ten nie żyje. Słuchajcie, niestety informacja jest zła. Mimo tego, iż udało się przylutować sprężynę, to nie wiem, nie zauważyłem, iż to nie jedyny problem w tym wskaźniku. Jak możecie zauważyć, stety, niestety, ale są również przerwane uzwojenia. Gdyby to był jeden drucik uszkodzony, można by było próbować to polutować, ale ponieważ to wszystko jest bardzo małe, bardzo delikatne, więc każda zmiana masy powoduje to, iż ten cały ustrój, ten cały wskaźnik po pierwsze nie będzie pracował liniowo, po drugie będzie jego wychył obarczony bardzo dużym błędem. Zatem nawet gdyby to był tylko jeden drucik, to i tak jego polutowanie nie miałoby większego sensu. No cóż, nie zawsze się wygrywa i ten materiał jest takim przykładem. Ja go wrzucę ze względu na to, żebyście zobaczyli, jakie czasami są uszkodzenia, jak to po prostu wygląda w środku, ale żeby rzeczywiście Wam pokazać, jak to wygląda w środku, no to zmienimy kadr i pokażę Wam na tyle, na ile jest to możliwe w tym momencie. No dobra, słuchajcie, tak to mniej więcej nasze wnętrze naszego wskaźnika wygląda. Zobaczcie, tak jak Wam mówiłem, jakie to wszystko jest malutkie. Końcówka igły przy tym wszystkim jest po prostu gigantyczna. No i tak jak Wam wspomniałem, w tym materiale taka podpórka jak plastelina sprawdza się bardzo dobrze. A może spróbujmy, zróbmy jakiś zoomik. Przy okazji zobaczę, co ten telefon, który obecnie używam, jest wart. Jeszcze sobie przybliżymy naszą igłę. No zobaczcie, to jest naprawdę mikro, mikro. Ja sobie obejrzę ten materiał jeszcze raz, bo zastanawiam się, czy ja po prostu przez przypadek nie zadarłem igłą albo czymś innym tego uzwojenia i może jest to mój błąd. Na szczęście <laughs> mam takie wskaźniki, więc to nie jest problem, ale jest to bardzo dobry pretekst, żeby nakręcić Wam materiał, żebyście zobaczyli, jak to w środku wygląda. Odjedziemy troszeczkę z zoomem, czyli cały ten ustrój jest, jeszcze odjedziemy, już jest jeden raz, dobra, to w takim układzie zrobimy to tak. Całość była włożona tutaj do środka. Tu oczywiście trzeba uważać, żeby wyszły nam wąsy do przylutowania. Oczywiście <laughs> nie rzucamy tym wszystkim, ponieważ to już jest, jak to się mówi, szrot, więc ja nie zachowuję żadnych zasad ostrożności, bo normalnie oczywiście staramy się tego nie dotykać łapami, nie dotykać namagnesowanymi wkrętakami, nie dotykać żadnymi jakimiś tam metalowymi rzeczami, tak zwana penseta ceramiczna, którą to wyjmowałem, którą wkładałem. Tu sprawdziłaby się najlepiej. No cóż, dzisiejszy materiał jest bez happy endu, ale to pokazuje, że czasami człowiek stara się i robi to, co może, ale nie zawsze jest możliwość wszystkiego naprawić. Tak jak wspomniałem, z ciekawości przejrzę ten materiał od początku i zobaczę, czy ja rzeczywiście nie zrobiłem jakiegoś głupiego babola, bo być może przez przypadek to ja zepsułem. No cóż, jest to też dla mnie cenna lekcja. Nigdy nie próbowałem takiego ustroju naprawiać, nigdy nie rozbierałem aż tak dokładnie. Mam nadzieję, że ten materiał, choć dla części z Was, w jakimś stopniu będzie ciekawy i interesujący. Aby nie kończyć przez kolejne 20 minut, ja się czule z Wami <laughs> żegnam. Do kolejnych odcinków. Cześć, trzymajcie się.